Witajcie, tutaj Bielak, a to takie małe zagrajmy w Battlefield trzy. Na becie oczywiście, bo gra jeszcze nie wyszła. Gramy na rushu. Powiem tak, ogarnąłem lekko gierkę, pograłem trochę. No i dobra, zobaczmy, co tu, co tu robią chłopaki nasi. Dobra, bajzel, bajzel, tam dostają, bajzel, jeszcze raz bajzel, tu ktoś leży, dobra, lecimy dalej. Oj, oj, oj. Tu do mnie? Aż ty snajperze jeden sywski tam. O Jezus, i ktoś do mnie na gadu napisał, no oczywiście. A, właśnie zauważyłem pewną rzecz. E, straszne skoki klatek. A chodź tu, kolego. No ty też tu chodź. Ale zes. Tak wiem, straszny. Ja też się czasem boję, ale... Naprawdę wszystko przez flap, flapsa. Dobra, jak wyglądają nasze statystyki? Dobra, dwa zero. Okej. Też mi się, kolego. Dziękuję ci, trzy zero. Nie, to nie jest oczywiście nic tam robione, nagrywane czy coś. To jest normalny mój gameplay, który nagrałem, jak zacząłem do was mówić. A, a, a strzelałem do mnie. Rzucimy sobie apteczkę na wszelki wypadek. Ojej, kolego, uleczę cię? A, uleczę go. No wstawaj, rzecz. A, ale tu sypię, ja cię nie mogę, po prostu pestka za pestką. No, podnieśmy się lekko. Boże, jaki bajzel. Przydałaby się snajperka. No ile szkól w ciebie, kolego, mogę wpakować? Czekam strasznie na tryb hardcore, bo to, co tu się wy- wyczynia, to jest straszna masakra. To czasem można wpakować te magazynki, sypać do tego człowieka. On biegnie dalej, strzela i cię zabija. Boże, co się dzieje? No ileż mogę do ciebie, kolego, sypać? Łap granat. Eee. O, chyba go trafiłem. Go z pistoletu szybciej zabiję niż z karabinu. Może ogólnie tam pozabijam szybciej z pistoletu niż z karabinu. Pistol Rage! No tak myślałem. To też jest kolejny powód, który mnie wkurza w becie.
Dobra, a teraz koleg- jakiś kolega niech nam da naboje i możemy ruszyć dalej. No, daj nam naboje. Oh yeah. O Jezus, ja naszych tam wykosili. Dajcie amunicję. Fucking amunicję. No daj mi amunicję, a nie ty jesteś medykiem. Ja potrzebuję naboje, a nie ludzie. Nie mam czym strzelać. Nie mam czym strzelać. A żołnierz na froncie bez naboi to zły żołnierz. Aj, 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 ale sypią. Tam jakiś snajper niedobry strzela. O właśnie, tam strzela jakiś niedobry snajper. Właśnie się uchyliliśmy idealnie przed kulą. Weź, zdychaj tam. Przykro mi panowie, nie, nie podleczę was, ale może tu ma... będę samowystarczalny. Okej. No, dawaj tą moją broń. Dawaj moją broń, ej. Aha, dobra. To szybko zmieniliśmy klasę z medyka mojego na tu cudzą klasę. Ale dam radę, bo ma bipod, więc nie jest aż tak źle. Ajajaj, moja twarz. To zabolało. Aha, kolega leży. Okej, dobra. Szturmem do przodu, panowie, szturmem do przodu. Wio, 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 do przodu, komraci. Nie wiem, jesteśmy Amerykanami. Go, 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 our friends. Oh, fuck. E, przepraszam. No dobra, jak wyglądamy ogólnie? cztery na jeden. No cóż. A, no tak. Tu często ludzie siedzą właśnie za tymi barykadami, zazwyczaj to sprawdzam, ale tak pospieszyłem za bardzo do przodu. Więc zrespmy się tu jakoś tak cwanie. O właśnie, w takim miejscu jak to. I tu kolegę będzie trzeba wyrżnąć w odpowiedni sposób. No właśnie, o to chodzi. A kolegę podniesiemy. No i dobra, jak wygląda pięć jeden, okej. O Jezus, tam są przeciwnicy, oj, oj, oj. Padnij, żołnierzu, padnij. Nie wysuwaj się pod ogień. Łap granat, koleżko. Jaka tu rzeź. Dobra. Zrobię krótkie cięcie, zazwracam. Dobra, wracamy, bo ludzie mnie tu męczą co chwilę. Lecimy dalej. Aaaa! To fight! Fajny efekt ten latarki jest, strasznie mi się podoba, jak w metrze. Cześć kolego. <laughs> No spoko. Miejsce na kampę, cudowne. Gratki dla pana. Debeściak. No, nie wydaje mi się. Hmm. Oj, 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 oj.
Ludzie, co wy tu tak do mnie sypiecie? Oj, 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 nie, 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 nie. My teraz nie umieramy, umieramy dopiero za chwilę. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Ale tu sypią pestkami do naszych. Dobra, to może ja wolę jednak tędy. Bo to jest jeszcze nasz. I tu będzie rzeź. Wstawaj! Pestka! Aha, okej. Dobra. sześć na dwa. Kiepsko, kiepsko. No i zginął. Szkoda, że tak mało jest tych właśnie medyków, którzy się rzucają do tych ciał. A, no i chyba kolega usłyszał moje wołanie. Bardzo fajnie, bardzo dobrze. Aha. Ach, i znów... Eee. Dobra, no dobra, jesteśmy. Będziemy kampować chwilę. No, pokampiliśmy. Aha, no team kill. Brawo dla panów. Zarzucenie... Aha, osiemnasty poziom rzuca granatami do swoich. Brawo, brawo, brawo. No cóż, na froncie wypadki się zdarzają. Mhm, okej. To są tak trochę do przodu na tym froncie. Spróbujmy, zobaczymy, czy mi się to uda. Właśnie o to chodziło. Fuck! Co oni mają z tymi granatami? Albo ja ich nie widzę, czy co? No podje... Aha, pierwszy poziom. No tak, on mnie nie podniesie. Oczywiście dedy się zaliczają. Mam nadzieję, że to będzie usprawnione, bo... No tak, nie lubię patrzeć na swoje statystyki, jeśli... Oh, damn it! Ale się wbiłem na front w złym momencie trochę. Okej. dwa siedem zero siedem zero siedem. Gratulacje za pomysłowość w niku, panie. dwa zero siedem zero siedem zero siedem. O. Okej. Ech, dobra. Trochę nas trzymają tutaj. A, to wróg! Okej. Okej, pan Debeściak. Wcześniej wbiliśmy nóż na klatę, a teraz zrobiliśmy. No dobra. Czuję się pod ostrzałem. Czy to dobrze? Nie, raczej nie. Chyba, chyba to przegramy. Już mamy dziewiętnaście żetonów.
Dlaczego ja do was mam takiego farta? Nie!
Be advised, enemy soldiers in your area. Proceed with caution, over.
No nie świeć mi tą latarką po oczu człowieka! Boże! Jezus, nienawidzę tych waszych latarek, ludzie.
Advised, we've set the charge, over.
To jest po prostu masakra. Kolego, wstawaj. Do... O Jezus! Nie, nie, dobra. No, takim nadgorliwym medykiem.
Be advised, the enemy has taken out the charge, over.
No dobra, to było głupie podniesienie. Szyszka! Hmm. No i właśnie. Przegraliśmy. No cóż. Ja na siebie nie mogę narzekać. Stwierdzam, że moja efektywna na froncie była wzorowa. dwanaście do... Tak? Do czterech, tak. Yay, you have been promoted. How sweet. Super. Co to jest super? Co to jest super? Teraz się przekonamy, co to jest super. Aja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 j. No właśnie, mam tutaj bielak. Oczywiście to dogrywam tak jak zawsze na końcu. Słuchajcie, kolejnej części wam nie pokażę, bo się zbyt długo wrzucała to primo. Due nie poszło mi <laughs> tak cudownie jak tutaj, bo moje statystyki to było pięć na dwa. Strasznie mało się działo ogólnie w odcinku, więc nie ma sensu go wrzucać. A więc dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków Let's Play Battlefield. Subskryb- komentujcie, subskrybujcie, będę wdzięczny. Bye.